Yo, siemano, z tej strony Fortmaniak 2. W dzisiejszym odcinku wam powiem, co będzie za chyba tam parę dni. No ale to już wszyscy wiemy, tam jest oddzielny odcinek o tej postaci, epicki zadymiarz. Za 3 dni i 23 godziny wchodzi nowy zadymiarz. To ja mam takiego bata. Robię sobie opening, no mały będzie. O Boże, przepraszam. <coughs> Chcę go dobić do tego Big Boxa. Ale jak jeszcze będę sobie grał, to jeszcze sobie dobiję do Mega Boxa i może go wtedy odblokuję. Ale fajnie by było, kiedy bym na odcinku trafił jakiegoś zadymiarza. Gdybym sobie kupił lepszy karnet zadymiarski, to był od... <coughs> Przepraszam bardzo za mój kaszel, mam jakąś chrypę, nie wiem czemu. Tak, to byśmy sobie zrobili większy opening, ale Kuba nie zbiera. Ale zacznę zbierać chyba na nowe postacie. Dobra, to ja się z wami żegnam. Akurat pan się z wami żegna. No to na razie i cześć. Yo. A może jeszcze <coughs> pozdrówmy. Nie znam tego pana, ale to jest od Smilixa. Jak Smilix, czy jak to tam, nie oglądam go. Kiedyś go oglądałem, tam mało odcinków. No. I też pozdrawiamy mój klub. Ostatnio wbił Nikodem, więc <clears throat> dajemy ci członka. A tak, zapomniałam wam powiedzieć, że trzy osoby, które wchodzą, dostają zastępcę. Aha, tak. Zastępca dowódcy. Czyli dostał pierw Sasha, Tyuji i Nikodem. Więc na razie. Cześć.